Pod poprzednim odcinkiem ponad pół tysiąca osób pochwaliło się swoimi trafami. I tak dowiedziałem się, że na przykład typowy kociarz w paczce z dwoma złotymi zawodnikami w tej gorszej trafił Kevina De Bruyne. U Maksymiliana w jednej paczce pojawił się Mahrez i Busquets, a Polian trafił Lorenzo Insigne UEFA Champions League. Tak więc chłopakom naprawdę gratuluję szczęścia, a co ty trafiłeś w tym tygodniu? Napisz na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Cierpię na bardzo dziwną przypadłość, bo kiedy otwieram paczkę z gwarantowaną ikoną na swoim koncie, dzieje się to. No a kiedy otwieram paczkę na koncie jednego z moich widzów, no to wtedy... No, ale o tym, co udało się trafić, dowiecie się za chwilę. Na początku mam do was prośbę, żebyście zostawili koniecznie łapkę w górę pod tym materiałem, a także zapraszam do subskrypcji tego kanału. Sprawa jest prosta i naprawdę bardzo poważna. Jeżeli twój przycisk do subskrypcji jest czerwony, musisz zmienić to jak najszybciej. Musimy reagować w takich wypadkach, dlatego klikaj, klikaj koniecznie dzwonek, żeby przycisk był szary, dzwonek był zaznaczony. No bo jeżeli nie, to wydarzy się coś złego. Nie mam pojęcia co, ale naprawdę proszę cię, nie ryzykujmy, bo inaczej za chwilę ten film się wyłączy, ponieważ jest to transmisja pay-per-view. Trzeba zostawić właśnie łapkę w górę i subskrypcję, ale mam nadzieję, że już teraz wszyscy mamy to za sobą, tak więc zapraszam do paczek. Zobaczmy pierwsze piki na dziś. Słuchajcie, to był Silver 1. Uważam, że za Silvera 1 Breel Embolo, Kostil i Fischer to naprawdę nie są najgorsze wybory. Zobaczymy, kogo on wybierze. Elita 1. Napisz mi koniecznie, Koza, jaki miałeś bilans. Jaki miałeś bilans, bracie, bo... Uła, siema Maciek, witam serdecznie. A my otwieramy, słuchajcie, nagrody za Elitę 1. Słuchajcie, Elita 1 w tej drużynie tygodnia. 28-2, nie? 28-2. Złośliwi piszą Gold 3, Elita 1. Ale ja wierzę, że tu będzie Virgil. Nie może trafić Virgila w każdym piku, bo to by było bez sensu. Więc spokojnie. Wierzę, że tutaj będzie Virgil, po prostu. Ale w jednym mógłby być. Mitrowicz. Może po prostu on chce Van Dijk'a z paczki z informami. Ja jestem w stanie to zrozumieć. Elita 1, ostatnie piki. Ta gra nie ma sensu momentami. 7, 9, 7, 5, 7, 6, 8, 1, 8, 1. Zobaczmy, co tutaj będzie. Dajmy mu ikonę może. Walkout. Walkout Inform chyba. Brazylia. Bramkarz. Czyli to jest Alisson. 89 oceny ogólnej. Dobra, to nie był Inform. Troszkę te kolory mnie zwiodły. Ale dobra, pierwsza paczka za 100K, 8,9 oceny ogólnej. Alisson może być. Zobaczmy jeszcze, kogo on tam ma. Kogo on tam ma dalej. Alisson, Donnarumma, Banega, okej. Mogło być gorzej, słuchajcie. Mogło być zdecydowanie gorzej. Oczywiście te wszystkie rzeczy bierzemy mu do klubu. Dajmy mu Van Dijk'a Informa. Let's do this! Zróbmy to, czat. Zróbmy to, czat. Van Dijk Inform z tej paczki. Jest walkout.
Arnautowicz, nie wierzę w to. Macie tu 3 informy. I najlepszym z nich jest Arnautowicz 8-4. Oj, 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 oj. Siema Tweety, siema. A w tej paczce nie ma walkoutu, nie? Jest mi tak bardzo żal. Naprawdę. Jest mi tak bardzo żal. Nie wiem. Wiem jedno. Mamy tutaj talizman, który przynosi na razie Arnautowicza. Okej, widzę, że tutaj Lamus Arnautowicza. 8-4 w tej drużynie tygodnia. To nie jest najgorsza opcja. Nie jest najgorsza opcja. Bierzemy Arnautowicza i teraz, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, przed wami Virgil van Dijk. Okej. To już teraz są piki lepsze. To już teraz są piki lepsze niż Elita 1. Teraz mamy walkout. Belgia, to może być coś dobrego. Bramkarz. Okej, Thibaut Courtois, 90, ile to jest? 88 oceny ogólnej, byłem pewny, że ma 90, ale 88 oceny ogólnej. Dobrze, wreszcie. Wreszcie poleciało, słuchajcie, wreszcie coś dobrego trafiamy w tych paczkach. Najgorsze, nie, przepraszam, nie najgorsze, bo już mieliśmy dzisiaj Silver 1, ale to jest pierwszy Gold 2 dzisiaj. I zobaczmy, co tutaj będzie. Pierwszy Gold 2 i Nabir Fekir. Fekir. Zakładam, że będzie chciał Nabila Fekira. Zobaczymy, słuchajcie, co będzie w takim razie tutaj dalej. Jeżeli teraz są lagi, to one są spowodowane tym, że po prostu daję troszkę po kablach na połączeniu SharePlayowym, a tutaj mamy Cillessena. Więc jak na razie porównajcie to z tą elitą, nie? Gold 2, porównajcie tego Golda z tą elitą. Dobra. Okej, słuchajcie, mamy Golda 3, więc wydaje mi się, że mamy pewnego Van Dijk'a. Okej, Van Dijk'a nie ma, ale Bender mówi, to ty trafisz Van Dijk'a. Zobaczmy. Drugi wybór, Virgil. Wow, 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 to jest walkout. Waliło po oczach strasznie. Nie mam pojęcia czemu. Lewa obrona i to jest Jordi Alba. Ale jakie to były flary, słuchajcie. Mamy walkout. Niemcy. Esio. Hummels, okej. Liczyłem, że będzie SPO. Liczyłem, że będzie SPO, ale słuchajcie. Nie jest najgorzej, słuchajcie, nie jest najgorzej. Mats Hummels. Bo miałem ci pisać, ale już teraz nie muszę pisać. A tu trzeci walkout za Golda 3 i Brazylia. SPD. Okej, Fernandinho, ale coś mi tak pachniało Neymarem, nie wiem czemu. Goldzik 3, jak się patrzy, Virgil van Dijk za Golda 3. Okej, bez Virgila, ale jest Bender.
Ja się nie mylę. Ja się nie mylę w takich kwestiach, chociaż mogłem powiedzieć Gold 2, Gold 3, Gold 1 i Silver 10 i w sumie bym ciężko, żebym nie trafił. Okej, ma talizman. Czy ten talizman przyniesie mu Virgila van Dijk'a? Dajcie mi Virgila. Mendera, okej. Czyli ocena ogólna, a nie umiejętności jak u Fischera, ale rozumiem jakby ten. Ja się nie patrzę na te piki. Proszę. Niech tu będzie Virgil. Paczka za 50 tysięcy. Może będzie tutaj ikona. Może trafimy mu Pele. Może coś mu trafimy, bo znaczy nie ikonę, ale może trafimy mu coś. Liczyłem na Sadio Mane, nie będę ukrywał, ale Kalidou Koulibaly to jest niezłe trafienie. 89 oceny ogólnej, umówmy się, nie jest złe. Do twarzy Kalidou, <laughs> do twarzy jest Kalidou Koulibaly'emu w koszulce Realu Madryt, z którym jest łączony. Ja żałuję, bo chciałbym, żeby był w Arsenalu, ale zobaczmy. Talizmany są. Widzę, że widać, kogo chce tutaj trafić. Widać, kogo chłopak chce tutaj trafić. Zobaczmy. Czy ten Gold 1 będzie szczęśliwy wreszcie? Okej, Dele Alli nie jest najgorszy. Pierwszy Dele Alli dzisiaj. Gold 3. Virgila nie ma, ale jest Nabil Fekir, okej. 8-4, powiem szczerze. 8-4, 8-6, dobre piki, porównując inne. Może coś tutaj być. Mamy walkout niebieski z Champions League. Zobaczmy, proszę Państwa. Brazylia, Esio, PSG. Thiago Silva, 87 oceny ogólnej. Thiago tak wszedł sobie skocznym krokiem, taka samba troszeczkę. No ale spoko, spoko, spoko. Thiago Silva, niezłe trafienie. W ogóle to są niezłe trafienia. Thiago Silva, Zyle, więc naprawdę nieźle, nieźle, nieźle. Walkout. Nie, myślałem, że trzeci Messi w tym roku, nie? Myślałem, że trzeci Messi w tym roku, ale myślę, że Kevinator może być zadowolony całkiem, bo trafiamy Kuna Aguero. Więc znowuż słuchajcie, powyżej 100 tysięcy. Cyk, cyk, bang, bang. Co to dla nas? Co to dla nas trafić Kuna Aguero? Dobra, trafmy mu teraz tutaj Van Dijk'a, potem trafmy mu Pele. I zobaczmy, co tutaj będzie. Chyba nie ma walkoutu, nie? No nie ma. No nie ma walkoutu. Breel Embolo. Dwie paczki z podstawową wersją ikony. Let's do this! Trafmy mu coś, proszę, proszę, proszę. Mam szczęście na kontach innych do paczek z gwarantowaną ikoną. I mogę mieć wielkie szczęście! I mogę mieć znowuż wielkie szczęście, bo to jest Brazylia. Ronaldinho, Ronaldinho, Kaka może być! Może być! Ja mam szczęście do tego Kaki, jak nic! Świetna. Co będzie w drugiej? Błyska się mocno. Brazylia. Nie, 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 nie. Okej, Rivaldo! <laughs> Co się tu wydarzyło? No siema, mordo, nie gniewam się, no myślałem, że jesteś Ricardo. Jakbyś był Ricardo, to by było źle, to ja bym wyglądał w ten sposób. Ole się wystraszyłem. Zobaczmy. Mój człowiek! Dajmy mu tego Van Dijk'a, please. Ja bym tak zrobił. A mamy teraz walkout, Polska. Lewandowski. Gol dla Polski, Lewandowski. Bardzo unikatowa koszulka podpisana przez Roberta Lewandowskiego. Jest tutaj podpis Robert Lewandowski, Koza Sport, ósemeczka, bo to mój numer. Robert, nie mlej, przecież sam to podpisywałeś. Phil Jones, Phil Jones, Phil Jones, Phil Jones. A teraz zobaczmy drugie rozdanie i Bender, Embolo czy Odegaard? Player picka. Zobaczmy, co będzie w tym piku. Szczerze, byłem przekonany przez chwilę, że to jest Virgil van Dijk za Silver 1. Czy wypadło coś ciekawego? Paczki z ikonami były mega. Powiem tak, dwa razy z rzędu ikona z Brazylii, z paczek z ikonami. I to taka... A tu Hiszpania, to jest Inform, czyli Carvajal. Proszę bardzo, jeszcze dzisiaj nie trafiliśmy Carvajala w piku. <coughs> Przepraszam, zapomniałem, że go w ogóle można trafić. A tutaj Carvajal poleciał z paczki za Silver 1. Każdym, wiecie, każdy mówił o Dawidzie De Gei, a tutaj De Gea nie istnieje w ogóle, nie? Da Silva. Nie wiem, czy będzie chciał go, zobaczymy, chociaż jest jeszcze Embolo i druga paka, znaczy drugi pik. Okej! Zapomniałem zupełnie, że on istnieje. To mi się podoba. Ostatnia paczka na dziś, podstawowa wersja ikony. Dzisiaj trafialiśmy genialne ikony, bez dwóch zdań. Niesamowite. Trafmy jedną taką, jaka dziś była i jesteśmy w domu. Zobaczmy, co tutaj będzie. Mam szczęście do tych paczek dla was. Włochy, ojoj. Elo, Maldini! Albo Zambrotta, ale to jest Maldini, czyli mam cały czas szczęście. Uhohoho! Paolo, nie rób sobie tego, nie rób sobie tego, nie rób sobie tego, Paolo. Nie rób sobie tego. Jakiego ja mam farta do tych paczek z ikonami. Tak więc jak widzieliście, w tym tygodniu co prawda nie udało się trafić najlepszej możliwej karty, jaką był Virgil van Dijk, ale naprawdę nie mogę narzekać, biorąc pod uwagę to, jakie ikony nam poleciały i ogólnie paczki były całkiem łaskawe, aczkolwiek mam wrażenie, że to co najlepsze nadejdzie dopiero w nadchodzących tygodniach, kiedy dostępne będą paczki futmasowe, kiedy możliwe, że zostaną dodane nowe paczki Ligi Mistrzów, więc naprawdę będzie się działo. Ale żeby być tutaj na bieżąco, żeby być na tych wszystkich streamach, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwonek, żeby dostawać powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, bo wtedy mi jest przyjemniej. Po prostu lepiej się czuję, a jest grudzień, są święta, więc sprawiajmy sobie wszyscy radość nawzajem. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!